Witam wszystkich. Dzisiaj mamy aparaturkę z Express LRS. Zobaczymy, co ta maszynka będzie potrafiła. Jest to nowy sprzęcik. Sprzedałem Graupnera MZ24. Odbiorniki posprzedawałem i kupiłem sobie coś takiego. Tamten Graupner nie był zły, ale niestety nie pod moje ręce. Mam niedźwiedzie łapy, więc muszę mieć mniejszą trochę aparaturę. No i ten MZ24 też latał na odbiornikach, gdzie było, jak to powiedzieć, dość drogie te odbiorniki. Express LRS to są tanie odbiorniki. Zobaczymy, co z tego będzie. Tu zasięgu mi nie braknie. Miałem ostatnie akcję ze Spektrumami, że zasięg mi się tracił tak 50-70 metrów i model spadł jak kamień. Brak zasięgu. Więc pozbyłem się starego sprzętu, kupiłem coś nowego w końcu, po latach. Ważna rzecz, aparatura nie jest pode mnie. Tu jest chyba to jest mode 1, a ja latam na mode 2, czy to jest czy na odwrót. Nigdy nie pamiętam, który to jest mode 1, mode 2. Wiem, że jest źle. Więc zabieramy się za rozpakowanie. Fajne. Pokrowiec jest do aparaturki. No. Tak ta aparaturka wygląda. Co mamy? Smyczkę, sprężynki. Ochrona na ekran, przyda się. Certyfikat. Chiński, bo chiński. I kabelek. Za dużo tu nie ma. Zabezpieczenie gimbali, przełączników. No, tu jest problem. To muszę mieć z tej strony. Zauważyłem jedną rzecz. Popatrzcie. O, widzicie ten efekt? Jeszcze raz. Pyk. Może jeszcze, żeby było dobrze go widać, ten efekt. Widzicie? Odbicie. O, wraca się. Obstawiam, że jest za dużo smaru. A jak tak dłużej przytrzymam, to już nie wraca się. Ciekawostka. I tak, ten gimbal ląduje tu. Fajnie działają te gimbale.
Idealnie dla mnie. Już są podniesione, bo latam tak, tak latam. I pasuje mi to pod palce. Ta aparatura jest idealna w tej chwili pod moje ręce. Biorę, pyk, pyk, latam sobie, pyk, pyk, nie ma żadnego problemu. Tu mam przycisk, tu mam też przycisk. Wszystko mam pod palcami. Coś chcesz w tym zasięgu? Sięgam. Trochę ciężej mam do trymerów, bo akurat te trymery według mnie powinny być gdzieś tu w tym miejscu. Ale podtrymować na upartego jakbym tak, no nie zmieszczę się z trymem tak. Tu są trymery. Ja bym je zamontował tu. Na moje rączki to wystarczająco. Tak się ona zgłasza. Zgłosisz się? Zgłosiła się. To już ma polskie menu wgrane, bo się już nią bawiłem. Co ja mam włączone? A, to. Jest tu Edge TX. Ja jestem przyzwyczajony do Deventium TX-a, ale to już tam to jest martwy praktycznie system. Dobrze, wyłączam, bo oślepia mi kamerę. Dobrze, rozbierzmy ją, zobaczymy, jak w środku jest zbudowana. Ciekawy mi procesor tej aparatury. Tak. Aparatura ma 1 W mocy. Podobno zasięg do 100 km z niej można wycisnąć. No to wow. Zabezpieczę sobie gimbale, żeby mi nie latały. Będzie leżeć teraz na pleckach. Kalibracją baterii też się pobawię, bo pewnie trzeba będzie skalibrować. Tak to bywa z tymi niektórymi sprzętami. O, pyk, zabezpieczone. To ja możemy sobie obrócić i się bawić. Rączka plastikowa. Cóż, to jest aparatura za mniej niż 700 zł, więc nie ma co zbytnio oczekiwać. I tak jest całkiem ładnie wykonana. Złącze GR-a, różne moduły tu można powkładać. Nie wiem, czy wszystkie się zmieszczą, bo tu jest dość mało miejsca. Pewnie nie wszystkie moduły tu wymieszczą się, bo są niektóre, co ma antenę tutaj dość dużo wyżej, ale nie planuję tu nic wkładać. Planuję, że będę latał już po prostu na Express LRS. Może kiedyś moduł 4.1 wrzucę, ale to już bardziej oryginalny z jumpera. Bateryjki duże. Aparatura pracuje na dwóch szeregowo połączonych. O, jak widać. Dopiero je teraz wyciągłem. Fajnie, że udało się kupić aparaturę od razu z akumulatorami i to nie byle jakimi Samsungi. Tylko kurczę, nie wiem, jaka pojemność. Będzie coś tu napisane. Ja tu nie widzę.
W komentarzu możecie napisać, co to jest za pojemność akumulatora, bo akurat nie wiem. Jakieś Samsungi to są. Przynajmniej tak piszę na nich. Dobra, jak to rozebrać? Ciekaw czy jestem, czy ja to porozbieram w ogóle tym moim zestawem. A może tym śrubokrętem. Prędzej tym. Taki mały śrubokręt, już też ma swoje przepracowane. Żebyście coś widzieli, to może o, zrobimy tak. Rozbieramy. Na razie fajnie skręcona delikatnie. Zmiana śrubokręta. O. U góry są śrubki wyższe, na dole niższe. Srebrne u góry, czarne na dole. Trzeba byłoby wyciągnąć ten koszyczek prawdopodobnie. Zaraz się dowiemy. Gdzie tu są jeszcze jakieś śrubki? Założę się, że pod gumami. To jest guma. To jest guma. Nie plastik. Mhm. Też czarne. I dopiero teraz te gumy można wyciągnąć. Wyluzowało się. Ok. Dobra. Popatrzmy. Tak. Trzeba było to porozłączać co nieco. O, lecą gumki. Mniejsza z tym. Popatrzmy. Pierwszy trzeba koszyk wyciągnąć. Koszyk mnie blokuje. Spróbujmy sobie go wyciągnąć.
Koszyczek wyciągnięty. Tak to jest tutaj jedna kosteczka. Ciekawe, czy można je pomylić. Zaraz się dowiemy. Chyba można je pomylić. Udało mi się to wcisnąć. Dobra, z powrotem. Tak. Tak. Tak sobie to ustawię, że tak to było podłączone. Dokładnie tak. Zobaczmy, jak to jest budowane. No i mamy mózg ARM. Gdzie on będzie miał pamięć? Tu jest pamięć. Tutaj mamy pamięć. Cały program jest zawarty w tej kości. A gdzie ma kartę SD? Powinien mieć, chyba że to wszystko jest tutaj w tej kości. Tak może być. Ale bardzo ładnie wykonana elektronika. Przewody pozabezpieczane klejem. Wszędzie tu jest zabezpieczone klejem. Nie jest tak łatwo, żeby odpadły. Kable też sztywne, powiem szczerze. To tu jest ładnie wykonane. Pewnie zasilający kabel. Kable sztywne. Tutaj też. Zobaczmy, jak gimbale. Gimbale plastikowe, jak widzicie. One tylko wyglądają, że są niby metalowe, ale to jest plastik. Dobrze. I teraz tak. Je trzeba zamienić miejscami i potem zaprogramować. I tak to zrobimy. Mi się wydaje, że pamięć, bo kurde, powinna być karta pamięci, a nie ma. Obstawiam, że tu będzie i pamięć urządzenia całego i karta pamięci, do której mam dostęp. Nie jestem 100% pewny, bo nie znam tej aparatur. Jedna bateryjka do podtrzymania pamięci i zegara rzeczywistego. Dobra, to bierzemy się za gimbale. A, dodatkowa informacja. Gimbale są już na czujnikach Halla. Nie ma potencjometrów. Jeszcze mi w życiu żadnej aparaturze potencjometr się nie zepsuł, aczkolwiek słyszałem historię, że się psują. Mi nigdy się nie zdarzyło. A jak już mam czujniki Halla, nie powinno być więcej problemów z precyzją. Te czujniki są dużo precyzyjniejsze niż potencjometry. Nie latałem jeszcze na aparaturze z czujnikami Halla. Ale wygląda to ciekawie. Jak oni to tu rozwiązali?
No, tak te czujniki wyglądają. Tu jest czujnik, a tu jest magnes. Poniżej. Ciekawe. I to ma działać? To działa po prostu na tym, że zmienia się pole. A to jest magnes, silny magnes, jak widzicie. Ciekawe, go już nie zepsułem. Nie, nic nie powinno się nic stać. Zamienimy miejscami. Pyk. Fajnie, że kostki są tak fajnie zbudowane, że pewnie wpinasz i się dotrzyma. Jumpery miały różną opinię, jeśli chodzi o jakość. Według mnie za te pieniądze ta aparatura jest przezarąbiście skonstruowana. Tu jest nadajnik. Z wentylatorkiem. Fajne. 1 W mocy. 1 W. W 2,4 GHz. Ludzie na tym rekordy jakieś bili. 100 km podobno ta aparatura ma zasięgu. 100 km. To już jest naprawdę sporo. Jak na tak małe urządzonko. Dobrze. Mamy gimbala. Tak wygląda. Tu mamy łożysko. O, dalej jest ten efekt. O, obstawiam, że jak rozpracuje się, to będzie to lepiej pracować. Łożyska są. Tu przynajmniej jest, a tu wygląda jakby był cały gimbal na łożyskach. No chodzi bardzo tak delikatnie, tak płynnie. A obstawiam, że wszystko jest tutaj na łożyskach już. Aha, aha. Tu to dociska. Tak jak mówiłem, smar. Gęsty smar tu jest. Ten efekt zniknie za jakiś czas. To jest gęsty smar. I to on powoduje takie pociągnięcie tego gimbala. Dobra, leci tu. A tego tu. I zamienione. Teraz tak. Tu są sprężynki do zwiększenia napięcia na gimbalu. Żeby trochę ciężej pracował gimbal. Więc ja lubię, jak to jest wszystko sztywne. Czyli tak, dodajemy bardzo mocno. O, jeszcze trochę. Napięcie sprężynek, po prostu o. To jest już dla mnie.
O. Precyzja. Teraz czuję, że to jest to. I tutaj też. Jeszcze troszeczkę. No, teraz fajnie. I teraz tak. Potrzebuję mieć precyzyjniejszy gaz. Chodzi trochę ciężej. Z takim przeskokiem, klikaniem, tak jakby wyczuwalnym. Więc dorzućmy sobie klikanie. Dokręćmy. Sprawdzam. Za mocno. Idealnie. Podregulowane. Idealnie pod moje paluszki to będzie. Po prostu u mnie musi być to toporne. Mam ręce toporne, to więc topornie też to musi chodzić. Może nie topornie, ale ciężej. Jedni lubią, żeby gimbale pracowały bardzo płynnie, leciutko. Inni chcą, żeby był twardy, taki precyzyjny ten skok. No niestety ja mam właśnie coś takiego, że muszę mieć to mocne. Ktoś jak bierze moją aparaturę do ręki, to taki trochę zdziwiony, że mam tak gimbale twarde, takie sztywne. Ale po prostu ja mam takie palce, takie dłonie. To musi po prostu tak być u mnie. Znaczy mi jest tak wygodnie. Każdy lata i ustawia sobie aparaturę, jak mu jest wygodnie. Ale powiem szczerze, za te pieniądze wykonanie Jumper postarał się tym razem. Co nie mam zbytnio dobrej opinii o aparaturach Jumpera, ani tylko ja tak uważam. Tu poszli po całości. Lubię aparatury Radiomastera. Przez moje ręce parę przeszło. Modyfikowało się, poprawiało, naprawiało się też, ale Jumper wygląda dobrze. Nagrywa, nagrywa. Straciło mi się oświetlenie. Przegrzało się coś? O, niedobrze. Niedobrze, straciliśmy oświetlacz, padł. Dobra, trudno. Tak doskładamy. O, nagrywanie w 4K i doświetlacz padł. Zaraz to szybko poskładamy. Tu podłączymy sobie wszystko tak jak było. Kostki są dobre. Pyk, pewnie trzyma się, nie ma problemu. Tu wszystko działa. Działa. Jeszcze raz rzut na gimbale.
Gimbal Hala. Fajnie to działa. Kurczę, coraz bardziej mi się podoba ta aparatura. Nie pomylić tych kostek, bo pewnie coś się zepsuje. Albo nie będzie działać po prostu. Może się nie zepsuć, bo może producent przewidział, że jakiś matu to będzie rozbierał, tak jak ja, i może się pomylić i to poskłada. I może to przewidział, żeby nie uszkodziło się. Że jakoś to jest tak skonstruowane, żeby się nie zepsuło. Nie wiem, nie chcę się dowiedzieć na tą chwilę. Podłączone wszystko, kostki powpinane, tu się wszystko trzyma. No to wkładamy. Pyk. Nie zapomnijmy o gumkach. Ty, jak ja to wkładam? Zmęczenie już swoje robi? O, właśnie. Tak to ma być. Czy jak ja to zrobię, to każdy będzie to potrafił zrobić. Gdzie ja to włożyłem? A, zmęczenie. Ja będę musiał to wyciągnąć jakimś cudem. A z tą śrubkę trzeba jakoś wyciągnąć. To sobie mogę złożyć już. No właśnie. Tu, tu, tu. Tak, tak. A tu wyskoczyło. Pyk. Zabezpieczamy. Kurczę, te osłona tego gimbala to mnie już denerwuje. Dobra, składam następny bok. Wkładamy koszyk. Sprawdźmy, czy jeszcze działa. Czy jeszcze działa, czy już ją zdążyłem zepsuć. A, o! Wypadła śrubka, jak dobrze. Przełączyłem przełącznik i wypadła. Tą śrubeczkę wkręcę później, poza kamerą. Dobra, gaz.
Pyk, pyk, pyk. Dobra, teraz trzeba ją przeprogramować. Szybka nauka OpenTX-a. System. Ustawienia to chyba tu. Nie, tu. Wibracja, podświetlenie, bla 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 bla. Gdzieś tu musisz modę. Lewy gaz, dobra. To będzie to. Dobrze mówię? Bo to jest jakoś trochę inaczej. Sprawdźmy, bo dokładniej nie wiem. A tak, mode 1 to powinno być według mnie. Tak. To jest to, co ma być. Dobra, to jeszcze skalibrujmy. Ustawienia. Kalibracja drążków. Gdzieś tu musi być. Dźwięki, alarmy. Tu w ogóle widzicie coś? Widzicie. Może zbliżymy bardziej. O, tak. Nie, nie rozjaśniamy. Bo i tak macie za bardzo rozjaśnione. O, teraz wygląda ok. Logo ekranu, bla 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 bla. Gdzie jest kalibracja? Ustawienie radia. Menadżer modeli, włączone opcje, wibracja, podświetlenie, dźwięki. Jaka jest kalibracja? Tu? O, tu mamy jakieś kalibrację baterii. Jest wejście, ale kalibracja czego? Drążki? Tak, kalibracja. Ale kalibracja czego? Tak, kalibracja drążków. No to teraz ustawmy sobie. No. Na środek. Jest, jest, wszystko jest. Teraz tak. Chyba tak. Nacisnę trzeba. Pyk, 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 tyk, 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 tyk. Porty suwaków. O, właśnie. I teraz. Kalibracja zakończona. Niby działa. Pewnie jeszcze coś będę przerabiał, dokalibrowywał. Na razie jest to wstępnie zakalibrowane. Dobra, no to wyjdźmy z tego. Gdzie tu jest wyjście? Pyk, bodajże. Nic. Pokazałem, jak wymienić drążki, a raczej zamienić drążki miejscami. Fajna aparatura, fajnie zbudowana. No i ten zasięg. No, antenka. Nie wiem, można sobie ją tak ustawić, tak. Jest niesamowity bajer. Dzięki, że byliście. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Do następnego filmiku.